I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I'll let you go.
Siemano, witajcie. Takie to właśnie było wprowadzenie z ubiegłego sezonu, jeżeli chodzi o zielone żniwa. A tym samym dziś razem z synkiem, bo już nie dawał mi życia, lecimy e, przerzucać to, co skosi Łukasz. I tym samym, słuchajcie, zaczynamy zielone żniwa dwa tysiące dwudziestego drugiego. A więc, moi drodzy, jesteśmy już na polu. Łukasz właśnie przede mną kosi. E, jesteśmy na działce, którą być może co niektórzy już gdzieś tam z tamtego roku znają. E, pewnie z drona byłoby to troszeczkę lepiej widać, ale też tutaj właśnie zbieraliśmy żyto. E, jest to działka po sąsiedzku e, kolegi rolnika, który, jak widzicie, tutaj ma truskawki i co jakiś czas robi sobie e, jakby taki przedplon. My dzięki temu zbieramy sobie żyto, które potem możemy spożytkować dla naszych krów, a dla niego potem w zamian za to mamy e, obornik. I taka tutaj, można powiedzieć, wzajemna współpraca. Ogólnie rzecz biorąc, żyto, e, nie wiem, czy to widać, tutaj pewnie będzie widać, jest już wykłoszone, czyli zdecydowanie za późno je kosimy. No ale niestety tak wyszło. Mimo wszystko i tak coś da się tutaj zebrać. Zresztą możecie sami zobaczyć, tej masy troszeczkę tutaj jest. Tu jest bardzo fajna ziemia. Generalnie mamy taką trójeczkę, dwójeczkę nawet czasami bym powiedział. Także bardzo tutaj zasobność, jeżeli chodzi o składniki, jest. I dzięki temu my sobie tutaj możemy troszeczkę tej masy jakby zebrać. Także w R C mam niestety awarię, cieknie siłownik, ogólnie jest już on do odbioru, tata pojechał, także po południu go odbiorę. Polecam właśnie firmę Hydrobar z Barlinka, bardzo szybko i konkretnie chłopaki mi tutaj pomogli. A tym samym możecie zauważyć, jak M K wygląda z koszarkami Samasza.
Na takim krótkim kawałku, co prawda hektarowym, bo za chwilę zostanie przyczepiona do prasy, do prasowijarki. Będziemy chcieli zebrać ten kawałek trawy, którą mam tam koło domu, bo jakieś deszcze zapowiadają na naszym terenie, w związku z czym też nie będziemy tutaj szaleć z tym koszeniem, bo nam po prostu deszcz to wszystko zniszczy i efekt nie będzie taki, jaki byśmy chcieli e, oczywiście uzyskać. Także widzicie, zielone żniwa rozpoczęte w naszym gospodarstwie dość późno. Aktualnie mamy dwudziesty piąty dzień e, maja. Synuś sobie tutaj wygodnie siedzi, ale już widzę, zarąbał dydusia i będzie chyba jakieś małe spanko, co? Nie śpi, bo zaraz kończymy, synuś. No. Także jak już widział, że tata traktorem podjechał pod kamerę, to nie, nie odpuścił, musi też jechać. Ale kręci go to widzę, bo obserwuje wszystko dookoła, patrzy, co się dzieje. Także jestem z syna dumny. Łukasz, widzę, transmisję jakąś chyba robi albo nagranie na naszym facebookowym profilu, także widzicie, dzieje się. No i ja to też tak chcę pokazać, także widzicie, jeszcze z tyłu wam pokażę przetrząsacz też Samasza, jak widzicie, bazujemy na sprzęcie Samaszu, przede wszystkim jeżeli chodzi o e, maszyny zielonkowe, no pro, poza oczywiście prasowijarką, bo tutaj nie było innej możliwości, żebyśmy po prostu zakupili coś innego. Ale szczerze wam powiem, że gdybyśmy mieli chociaż w połowie, nie no może nie w połowie, ale chociaż taką trawę jak tutaj, to generalnie tych balotów, czyli tego areału pewnie byśmy skosili mniej, ale jak wiecie, no taką mamy specyfikę, że kosimy te łąki rolno-środowiskowe, więc gdzieś tam z przymrużeniem oka mogę powiedzieć, że produkujemy e, średnio ekologiczne mleko. Tak ja to nazywam. Ogólnie te deszcze, które mają, które teraz popadały i mają jeszcze tam do weekendu dobić do nas, e, myślę, że przyczynią się do tego, że ta masa, jeżeli chodzi o trawy, troszeczkę wzrośnie. Czyli w tym roku ta pasza być może będzie też troszeczkę lepsza, bo póki co na tych polach ogólnie nie widać szału. Wszystko za sprawą tego, że mimo wszystko maj od samego początku był, no maj i w zasadzie kwiecień e, były relatywnie suche, bez deszczy, więc to nam troszeczkę dobiło gwóźdź do trumny, jeżeli chodzi o trawy. No ale niestety, z tym się borykamy, z tym się mierzymy. Taka jest specyfika pracy na gospodarstwie, bo swoje grunty zostawiamy jednak do produkcji zbóż, rzepaku czy kukurydzy. A jeżeli mamy możliwości, to z tej trawy jakby korzystamy. Co tam, Miguś? Podoba ci się? Tak? Jesteś szczęśliwy, jak jesteś z tatą w traktorze, co? Ojej, nie, nie, tata cię teraz nie weźmie, siedź ładnie. Siedź ładnie.
No i tutaj, słuchajcie, jest jeszcze działeczka, jak to się mówi, koło domu. E, bardzo fajnie tutaj ta trawa urosła. Ona była siana dokładnie rok temu. E, w tamtym roku generalnie nic z niej tutaj nie było. Nawet w drugim pokosie gdzieś tam coś marnie odchodziło. A w tym roku dopiero widać jej potencjał i efekt. E, nie wiem, jak jest to u was, jakie macie doświadczenie, ale zazwyczaj u nas dzieje się tak, bo my zazwyczaj też robimy, że siewamy jakby trawę z jakimś tam owcem, jęczmieniem jarym czy pszenicą jarą, tak żeby po prostu coś na tą pierwszą masę było zasilone, bo wiadomo, że trawa tak szybko e, nie odbije. E, więc w tamtym roku wiadomo troszeczkę tego e, owsa czy tej pszenicy się e, jako zielonej masy skosiło, ale z trawą było, było już kiepsko. Dopiero w tym roku e, ta trawa jakby sobie fajnie przezimowała, e, na jesień dostała powera. Wiadomo, wiosną jeszcze tutaj jakieś zastosowanie azotu dodatkowo. No i dopiero teraz pokazuje swoją mocną stronę i bardzo fajnie to, e, bardzo fajnie to wygląda, także myślę, że dzisiaj po południu, ja to teraz jeszcze raz właśnie obracam, bo popadał jeszcze w nocy deszcz e, i pod spodem jest dość dużo wilgoci. No i żeby, o to nawet można widzieć tutaj, jaka jest różnica między tym, co już słońce przesuszyło, a tym, co było pod spodem. I to po południu zbierzemy sobie na baloty, bezpośrednio dostaną to na drugi dzień krowy do jedzenia. Nie będziemy nawet tego owijać w folię. Obstawiam, że może z sześć balotów tutaj z tych trzydziestu arów wyjdzie. Tak pi razy oko. Więc taki jest plan. No, gdybyśmy mieli wszystkie takie działki, to powiem wam szczerze, ta pasza wyglądałaby zupełnie inaczej. Ale jestem jeszcze dobrej myśli, dobre, mam jeszcze nadzieję, że na tych naszych, znaczy nie naszych, ale na tych ekołąkach coś pozytywnego oczywiście e, urośnie. No, z moją trawą przed domem e, już takiego fajnego szału nie ma. No ale to jest to, co powiedziałem przed chwilą. E, ona fajnie powychodzi, będzie sobie gdzieś tam delikatnie rosła, ale tak naprawdę rozkrzewi się dopiero w kolejnym roku, czyli ten rok jakby trzeba będzie się jeszcze posmucić, kosić to, co urośnie, e, a ona dopiero w przyszłym roku pokaże bardzo fajny, taki już trawnikowy efekt. Więc jak to się mówi, trzeba przetrzymać ten okres i będzie pozytywnie.
No i widzicie, wystartowaliśmy jednak ze zbiorem, tak jak wam wspominałem w pierwszej części odcinka. Więc nie wieczorem, a jednak jeszcze przed południem, ponieważ tutaj deszcze się zapowiedziały troszeczkę wcześniej, jeżeli chodzi o radar, więc będziemy to e, korygować, czy faktycznie popada. No lepiej jest jednak mieć, jak to się mówi, rękę na pulsie, no i jednak nie dać się złapać, żeby nam deszcz to wszystko tutaj oczywiście w jakiś sposób pomoczył. Bo wiadomo, że każda woda wypłukuje nam już same dobro, które jest w jakiejkolwiek paszy objętościowej. Nie mówię o tej paszy, która jeszcze jest na pniu, ale na tej, która już jest oczywiście w pokosie. Lecz w sumie tutaj nie muszę mówić, bo pewnie większość z Was o tym jakby będzie wiedziała. Także w miarę fajne, duże pokosiki nawet z tej trawy wychodzą. Też nie jadę na e, szerokim rozstawie grabiarki, ze względu na to, że jest to jeszcze zielone, więc tutaj nie jest to jakiś tam duży areał, więc też nie będziemy się spinać o prędkość e, pracy na tej działce. W gruncie rzeczy plan jest taki, że chcemy jeszcze tą zieloną masę dzisiaj dać krowom do obory, żeby sobie to na bieżąco zjadły. I e, nie będziemy tego właśnie owijać folią, to co wam mówiłem na początku. Może tutaj wyjdzie z sześć balotów, miejmy nadzieję, że będzie tyle. To akurat na dwa dni nam starczy. No, nawet jakbyśmy zrobili więcej, to bez sensu, bo już potem będzie się parzyć. Chociaż zobaczymy, jeżeli będzie rokowało, że będzie dużo więcej, to na pewno walniemy je w folię. No potem się je roz, roz, ten, roz, kurczę, brakuje mi słowa. Rozkroi i oczywiście też trafią od razu na stół e, krowom. Tutaj gęsi mi zrobiły trochę spustoszenie i wyręczają mnie trochę e, w pracy, jeżeli chodzi o koszenie, bo generalnie trawa już jest przycięta. Co mnie troszeczkę martwi, bo te gęsie odchody robią też spory bałagan. No powiem wam, że okazuje się, że będzie troszeczkę więcej tych balotów. E, Łukasz ogólnie zjechał e, raz dookoła z poprzeczniakiem. Zrobił już cztery, dwa zostawił, dwa teraz wiezie do obory i resztę zrobi po południu, owinie w folię. Natomiast ja mam raz, dwa, trzy, cztery, to jest piąty i będzie szósty wałek. No i więc trochę się jeszcze tutaj szykuję, że tych balotów zrobimy. Więc może mało założyłem te sześć, to jednak takim przymrużeniem oka. Ale to tylko działa pozytywnie w tym momencie.
Kurczę, jakie równe odstępy wyszły. Nie będę musiał nic dograbiać do ostatniego wałka. Także jakby było wyliczone. <laughs> No i ostatni wałeczek, słuchajcie, szósty. I lecimy coś zjeść, godzina dwunasta, także żona pewnie czeka już z obiadem, chociaż nie widzę młodego w oknie. Gdzieś się zabunkrował, ale mu ciągnik podstawię, to chociaż będzie zadowolony. W zasadzie miałem zbiór żyta zrobić w oddzielnym, ale pomyślałem, że połączę to wszystko w jeden, więc będziecie mieli w dzisiejszym nagraniu jeszcze więcej akcji i więcej jakichś takich szczegółów, które oczywiście się przewiną przez e, odcinek. Miałem nagrać gdzieś tam e, setkę z Mariolką, jak e, smarujemy grabiarkę, ale powiem wam szczerze, łapy uwalone e, od tego smarowania, od tawotu, więc nie chciałem nawet brać tej kamerki. E, I muszę wam powiedzieć, że nawet sprawnie mi to dzisiaj poszło. Zawsze miałem problem ze smarowaniem, e, zawsze z tymi kalamitkami trzeba było je wymieniać, czyścić. A tu dzisiaj powiem wam szczerze, tylko jedna generalnie mnie zawiodła. Czyli jak to się mówi, serwis Mariolka podbiła wzorowo i zgrabiareczka może sobie dalej e, też e, pracować. Także próbujemy podebrać te żyto dzisiaj. Łukasz już oczywiście też jest wraz z owijarką, czyli na bieżąco e, będziemy to owijać. Wbrew pozorom, e, choć dzisiaj było żyto koszone, masy relatywnie więcej niż na trawie, którą mogliście zaobserwować nieco wcześniej. Tak, tak powiem wam szczerze, że e, o wiele,
Pojechałeś na ten Świeciechów? Wyjeżdżam z podwórka, czym pomóc?
o wiele lepiej jest, słuchajcie, e, zbierać te żyto, bo one już jest podwiednięte, ma relatywnie też mniej wody w sobie, więc tutaj szybko nam dochodzi, jeszcze fajnie dzisiaj świeci słoneczko, także jest to idealny moment właśnie też na zbiór e, tego kawałka, bo gdybyśmy zostawili jeszcze o jeden dzień, to powiem wam szczerze, byśmy już je przesuszyli.
Tak się pytam, no ja już tam jadę.
W tamtym roku popełniliśmy taki błąd e, i nie było już takiej fajnej e, podwiędniętej masy, tylko już można powiedzieć przesuszonej. Dlatego też nie spieszymy się w sumie z koszeniem kolejnego kawałka, żeby to wszystko na bieżąco zbierać, dać chwilę oddechu, chwilę odstępu, e, czyli jakby, jakby to tak powiedzieć, rano koszone, od razu rozrzucone i po południu godzina szesnasta jest tutaj właśnie zbiór na tej działce. Taka jest tutaj nasza oczywiście wizja w tym temacie. Mogę, możecie się z nią zgodzić, albo możecie też napisać, jak wy to widzicie, jak wy to robicie. No nie da się tego ukryć, troszeczkę tej masy tutaj jest, czyli tych balotów mi się wydaje, że powinniśmy troszeczkę tutaj wykręcić. Tradycyjnie jadę poprzeczniaki dookoła.
Tomek, ale czy on to rzuca tak jak powinno być, bo normalnie to zawsze na asfalcie było trochę na
Tutaj e, tata z Tomkiem też na radiu mi się troszeczkę wtrącają, bo pojechali siać e, nawóz po e, kukurydzy i po słoneczniku, także też tutaj będziemy wzmacniać nasze wiosenne zasiewy.
mniejszych obrotach, żeby nie leciało na asfalt. Czyli, czyli znowu będzie Luka i bo zaleci, bo ten No dobra.
Muszę wam powiedzieć, że kukurydza bardzo ładnie powychodziła wszędzie i powiem wam, że na tej, na tych piaskach spodziewałem się, że będzie słabo, pomimo braku wody, wody, pomimo braku wilgoci. Powiem wam, że powychodziła wszędzie, normalnie jestem aż zdziwiony. No i co wam mogę więcej powiedzieć? Słonecznik też bardzo fajnie <laughs> rokuje, czyli jest tutaj szansa, że coś z tego będzie, stąd też decyzja, żeby jak najszybciej dorzucić azotu. No i te rośliny oczywiście tutaj podbudować, choć wiadomo, że jedna i druga, chociaż nie, w słoneczniku nie mieliśmy podsiewu nawozu, ale w kukurydzy już tak, czyli jakby nie patrząc, to na ten start ta kukurydza już swoje ma, ale zanim teraz ten azot, załóżmy się, rozpuści, no to już roślina będzie miała kolejną dawkę, przykładowo za tydzień, półtora, aby sobie dalej, dalej pobierać. No i do tego jeszcze oczywiście dojdzie oprysk już na chwasty, ale to troszeczkę w dalszym jakby terminie. Tradycyjnie objeżdżam poprzeczniaki dookoła, robię je na dwa, z tego względu, że jest potem łatwiej zawracać mi oraz Łukaszowi. W M C jest troszeczkę gorszy skręt, więc te pole manewru musi być nieco szersze. No i cóż mogę wam więcej powiedzieć, obroty wałka czterysta siedemdziesiąt obrotów na minutę i tak w sumie cały czas je sprawdzam, czy nie są za małe, bo chcę jak najwięcej tej masy tutaj podebrać. I też nie jadę zbyt szybko, słuchajcie, moja prędkość w tym momencie to około czterech kilometrów na godzinę. E, tak, wiem, wiem, co niektórzy mi powiedzą, kurde, co za do dupy wydajność, ale z drugiej strony muszę wam powiedzieć, że e, jakbym jechał troszeczkę szybciej, no to już jest to ryzyko, że ramiona nie dograbią mi wszystkiego tak, jakbym chciał, więc też nie ma co się spieszyć. Nic nas praktycznie nie goni, a zależy nam, żeby po prostu wszystko podebrać z tej ziemi. O, jakaś butelka się trafiła. Także żebyśmy wszystko ładnie podebrali, wszystko zostało zebrane, a nie zostały jakieś tam dywany na tej, na tych gruntach, bo brzydko to potem wygląda. Zresztą to też jest, jakby nie patrząc, jakiś tam koszt i jakaś strata w tym momencie. E, więc tak to widzicie, e, tak to, tak to ja widzę. Także lecę teraz w drugą stronę. E, przy okazji dam kamerkę Łukaszowi, bo on nagra kolejny odcinek, który będziecie o-, oczywiście oglądać na moim kanale. Ja na koniec dzisiejszego dnia, czyli dzisiejszego, dzisiejszej pracy na tej działce wrócę jeszcze do Was i dogram jakby podsumowanie, ile nam balotów z tego wyjdzie. Zresztą no, będziecie to wszystko widzieli. A co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Teraz jadę tak jakby na pół ramienia, z tego względu, że wydaje mi się, że te wałki wychodzą troszeczkę za grube. No i Łukasza tutaj prędkość jest zbyt mała na tą chwilę, więc też nie ma co przesadzać, żeby tej prasie podawać nie wiadomo jak wielką masę, ale myślę, że już o tym wam właśnie Łukasz opowie w nadchodzącym odcinku, który za chwilę dla was też nagra.
Także widzicie, robota ruszyła tutaj u nas zielonymi żniwami. Eee, bardzo, znaczy szybko, co niektórzy już dużo wcześniej zaczynali tę pracę. Można powiedzieć, że my się jakby troszeczkę ociągnęliśmy z tym wszystkim, ale też nie było jakby warunków pogodowych do tej pracy. Eee, te trawy, czy nawet ta, te żyto na początku też marnie wyglądało. Teraz dopiero po tych wcześniejszych opadach jakoś to wszystko ruszyło, więc myślę, że to jest idealny moment na to, aby się za tę robotę wziąć. Dobra, daję kamerę Łukaszowi, on wam gra kolejny odcinek, a ja widzę się z wami troszeczkę później. A więc wracamy na gospodarstwo. Dzisiaj Stasiu gościnnie. Stasiu, powiedz siema.
Siema.
Siema, no Stasiu tu ze mną dzisiaj debatuje, jaki to kiedyś jeszcze zakupimy sprzęt do gospodarstwa. I Stasiu, jakie traktory mówisz będziemy kupować? Co? Jakie ci się podobają najbardziej?
Mi się najbardziej podobają traktory Ferguson, Holland, John Deere i Case.
Ta? I Case jeszcze ci się podoba?
I taki punsowy traktor, traktor na John Deere, jeden traktor na Gądisa
O. O, Stachu, jakbyśmy mieli kupić te wszystkie traktory, to by nam chyba pieniędzy nie starczyło. Ale słuchaj, ty jesteś młody. Jak będziesz miał tyle lat co wujek albo tata, to będziesz takie traktory może już miał, co? Jak myślisz?
i traktor z turem.
I traktor z turem jeszcze jeden by się przydał, Stasiu mówi. No widzicie, przychodzi młoda krew na gospodarstwo i ma nowe potrzeby, no taka jest rzeczywistość.
Chyba
Nie, Stachu?
to, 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 na, to na pewno kupimy może u Hollanda i Fergusona, a kiedyś jeszcze to kupimy Case'a.
No. A, i kiedyś jeszcze kupimy case'a. No słuchajcie, pomysł jakiś jest. Stasiu ma, ile masz lat dopiero?
Pięć.
Stasiu ma, słuchajcie, pięć lat i on już planuje, jak będzie wyglądało jego gospodarstwo w przyszłości. Także widzicie, takich gospodarzy nam trzeba i <laughs> młoda krew zrewolucjonizuje całe gospodarstwo. Ale wiesz co, Stasiu, jak ty będziesz miał już tyle lat co ja, to może już będą takie traktory, że będziesz nimi sterował pilotem, tak jak dronem. I wcale nie będziesz musiał nim kierować. Myślisz, że to będzie fajne?
Na przykład, jak, jak na przykład to się włącza za telewizor pilotem.
No. No tak, no telewizor też się włącza pilotem. I może tak będzie wyglądało kiedyś polskie rolnictwo. Słuchajcie, my wracamy.
Także ja was zapraszam na kolejny odcinek z samego prasowania. I dzisiaj wam nie zdradzam, ile balotów zrobiliśmy, bo powie o tym Łukasz, także to was zachęci do oglądania kolejnego odcinka. Tym samym my jedziemy właśnie ze Stasiem na gospodarstwo. Będziemy kręcić kolejny odcinek ze zwozu, z wózki tych balotów, bo chcemy jeszcze właśnie tutaj koledze rolnikowi to stalerzować i dopiero wtedy przeczepię się do kosiarek, tak żeby już ten traktor praktycznie z tymi kosiarkami czekał do lipca i sobie nimi spokojnie kosił. Także co, Stasiu, kończymy dzisiaj odcinek, powiedz siema i oglądajcie, co? Powiesz tak?
Siema, oglądajcie.
O, widzicie, i tak się zachęca widzów do oglądania. Dobra, trzymajcie się i na razie.